Hej, cześć, siemanko, z tej strony Muzyka T V, witam was na kolejnej reakcji na kanale, tym razem Młodyba ft. Rusina, OK, Pytajnik, prod Lister x Pablo. E, sprawdzimy sobie ten numer, sorki, że dopiero teraz to nagrywam, jest w pół do pierwszej, e, ale wcześniej nie mogłem, niestety miałem troszkę zapierdol na głowie tak zwany. E, no i co, pisaliście w komentarzu, że chcecie ten numer, ja też jestem bardzo jego ciekawy, udało mi się go nie przesłuchać, żeby była rzetelna reakcja, więc dajcie kurwa lajka, a nie, śmieję się, dobra, Młodyba ft. Rusina, OK, słyszałem, że Rusina podobno dobrze w chuj nawinął, czytam na jakichś tam grupkach, więc sprawdzimy to sobie, let's go. Jaki beat w ogóle, to jest taka, ten beat brzmi jak taka muzyka po dwudziestej trzeciej w radiu, taki czy, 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 e, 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 e. Wiecie o co chodzi? Taki początek przynajmniej.
Three, six, yeah.
Ciężko mówić o uczuciach tak jak człowiek człowiekowi. Widzę, co czują, wiem, że wypala to kawał głowy. Wypiera dużo kawał głowy, bliżej zawsze syf, syf, syf. Mieliśmy spełniać nasze sny, sny, sny.
Ej, ej!
Się przekonałem, że ciężko, kiedy siara głowa. Każdy rozbitek musi zbudować łuk własnymi rękoma.
Młodyba ma tak przejebany głos, tak dobry ma głos, jeśli chodzi o takie melodykę i w ogóle. Dla mnie to jest topka właśnie e, Underu. Tak samo i Aster. Aster też tam ćwiczył e, śpiewanie, śpiew, śpiewanie, śpiew chyba. E, I też właśnie jego barwa głosu jest taka zajebiście dobra. Wielkie propsy za to, nie?
Nie mogę pozwolić, żeby strach mnie paraliżował. Musiałem improwizować, co drugi tak się wychował. Piękno w tym, że niedoskonała mowa.
Ej!
Gorzej z tym, że musiałeś wiele schować. Lepiej z tym, że musiałeś trochę pokonać. A to do bani, kiedy przez moją psychikę do ziemi dociska lęk.
Ej!
A to depresja nie po kreskach, tylko od dzieciaka wbudowany lęk.
A to dobrze brzmi, kurwa, to jest tak dobrze zrobione, tak profesjonalnie dobrze to brzmi właśnie. Generalnie sprawa z Młodym Ba u mnie zawsze też tak wygląda, że on w ogóle nie brzmi jak ktoś z podziemia, tylko brzmi jak taki totalny ziomek, taki profesjonalista, który robi to po prostu na, na pełen etat i bo i mix dobrze zawsze brzmi i jego głos to takie jest kurwa, nie wiem, to ma takie brzmienie bardzo profesjonalne, jeśli wiecie, o co mi chodzi.
Kochanie, dobrze wiesz, dlaczego dzisiaj tak wygląda mój jebany dzień. Muszę jeszcze wiele zrobić, żeby wreszcie nie czuć się tutaj jak cień. Bo tak między nami głowami. Pozdrawiam moich kuzynów do Wawy. Trzeba kurwa tu policzyć to mani. Musieliśmy o coś walczyć latami, nie dniami.
Yes, sir.
Więcej, a nie mniej. Dziś mówię stop, chcesz to lej. Ej, chcę, żeby już było okej. Okej, dlatego będzie tu okej. Będzie tu okej.
Ej, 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 ej.
Żeby już było okej, ale nie ma. Dziwię się, że chcesz tu wejść. Jestem ciekaw. Trzeba gonić życie, ruchać życie, ta kurwa nie czeka. Mam dać me życie, znów na bicie, chyba tak już trzeba mm, Ale boli to, fuj. No i będzie, jak mam dać ci obie dłonie.
Yeah. O kurwa, ale to ma unique brzmienie, naprawdę, takie unikatowe brzmienie, naprawdę. Nie słyszałem nigdy podobnego numeru jak ten. Propsy za to, bo kurwa na to, ile już muzyki przesłuchałem w życiu, e, umieć stworzyć właśnie takie uczucie, że jestem czymś, jestem czymś takim bardzo pozytywnie zaskoczony, zajawiony, bo słyszę, słyszę to pierwszy raz. Bardzo trudne to jest do zrobienia. Wielkie propsy, chłopaki.
Nie mogę być wszędzie, jestem nieżyjący w błędzie. Naprawdę nie żyję w nim. Oczy tak otwarte, że już nie chcę się bratać z nikim. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Nie, nie. Młodyba. To ja. Mm. Wiem, jak w tym iść.
Ej!
Yeah. Mm. Mimo że mam siano, to kurwa nowe problemy.
Three six Fuck that shit, let's stare in this bitch.
Bardzo fajne. Kurwa, ale fajne to jest. Naprawdę.
Że jestem wiele.
Naprawdę bardzo fajny numer, yo. Super, super fajne to, to nie wiem, fajne. W ogóle mówiłem ostatnio, że słowo fajne jest takie kurwa zjebane, bo nic nie określa tak naprawdę, ale no ale to jest kurwa fajne, no jest takie przyjemne, melodyczne, yo, taki fajny, fajny, wrzuca to w taki fajny kurwa stan, taki jestem, nie wiem, dobrze się czuję słuchając tego numeru, nie wiem, nie wiem jak mam to wytłumaczyć, ale mam takie kurwa uczucie, no nie wiem, taki jestem uśmiechnięty, wiecie o co chodzi, totalnie nie wiem, ta nuta sprawiła, że jestem kurwa weselszy, nie wiem, czy to ma sens, nie wiem, czy to brzmi sensownie, ale no, tak się właśnie czuję. <laughs> Fajny numer, chłopaki, keep it up. E, wielkie, wielkie props za to, że udało się zrobić taki numer, który jest totalnie unikatowy na, na swój sposób i dobrze to po prostu brzmi. Wielkie pozdro, e, napierdalajcie w życie wszyscy i idziemy z tym do przodu. Yo.